Kolejna Talaria Sting R, czyli M X cztery, tym razem w wersji Amazonia. Mamy na pokładzie holograficzną okleinę Backfire Design w tym zielonym odcieniu. Jak widzimy, świetnie się to prezentuje, mieni się w świetle. Taka okleina to nie tylko wygląd, ale także zabezpieczenie naszego motocykla przed zarysowaniami, przed uszkodzeniami. Mamy tutaj zwiększone pokrycie tych naklejek. Zabezpieczamy większą ilość elementów naszego motocykla niż standardowo. Dodatkowo mamy poszycie siedziska Fire Grip, także produkcji Backfire Design. Tutaj to poszycie ma nadruk, który komponuje nam się idealnie z okleiną. Poszycie jest bardzo wytrzymałe na rozdarcia, na uszkodzenia, przetarcia, a także jest bardzo przyczepne. Także w czasie błotnistych lub deszczowych przejażdżek nie ślizgamy się po tej kanapie. Jedno, e, jednoelementowy design sprawia, że bardzo schludnie i fajnie to wygląda. Oczywiście na pokładzie do koloru mamy manetki. Tak się prezentuje motocykl w pełnej okazałości. Zapraszamy do sprawdzania naszej oferty. Tutaj te modele limitowane są właśnie do nabycia w naszym salonie. Zapraszamy, błyszczy się, błyszczy pięknie. Pozdrawiam.